Wiecie co? Naprawdę daleko mi do stereotypowego myślenia. Ale za każdym razem, jak przyjeżdżam do sklepu, mam wrażenie, że uczestniczę w jakimś międzynarodowym spisku kobiet. Panowie, zrobimy mały test? Proszę bardzo. Jaki to jest kolor? Zielony? Nie, to jest kolor trawiasty. A ten? Zielony? Nie, nie, nie. To jest kolor miętowy. A ten kolor? Zielony? Nie! To jest kolor limonkowy. I bądź tu mądry. Żona wysyła cię do sklepu. Po farbę. Zieloną. Stajesz przed ekspozytorem i co widzisz? Proszę bardzo. Drzewo oliwne, limonkowy sorbet, groszkowy pastelowy, mus groszkowy. I kto wymyśla te nazwy? Panowie czy panie? Co myśmy wam zrobili, kobiety kochane? Żartobliwie mówi się, że mężczyzna widzi trzy kolory. Biały, czarny i kolorowy. Jak sami wiecie, w każdym żarcie kryje się odrobina prawdy. I tak się składa, że za widzenie barw odpowiedzialny jest chromosom X. Kobiety mają dwie wersje tego chromosomu, a mężczyźni tylko jedną. I ot w ten sposób rozwiązaliśmy największą zagadkę ludzkości. Cóż, dzisiaj muszę poradzić sobie z moim jednym chromosomem i wybrać odpowiedni kolor do remontowanego pokoju. Postawiłem na mieszankę zieleni i szarości, a farbę wybrałem z oferty marki Dekoral. Wybierając farby, nie możemy się sugerować wyłącznie kolorem. Równie ważny jest jej rodzaj. W ofercie marki Dekoral mamy przygotowane gotowe rozwiązania. Pierwszym z nich jest Clean and Color. Są to satynowe farby lateksowe, odporne na szorowania. Idealnie sprawdzą się w pomieszczeniach narażonych na zabrudzenia, np. ciągi komunikacyjne, korytarze, jadalnie, salony czy pokoje dziecięce. Farby lateksowe doskonale rozświetlają wnętrza. Jeśli przymierzacie się do malowania łazienki albo kuchni, przyda Wam się lateksowa farba emulsyjna z kolekcji Łazienka i Kuchnia od marki Dekoral. Taka farba tworzy specjalną powłokę, która chroni nas przed grzybem i pleśnią. Nam taka farba akurat nie będzie potrzebna, ponieważ gospodarze w przyszłości w swoim aneksie chcą po prostu położyć kafle. Kolejną propozycją od marki Dekoral są farby z kolekcji akrylit W Moc Koloru. Są to lateksowe farby matowe, charakteryzujące się doskonałym kryciem, wydajnością, przy okazji nie chlapią, a to wszystko sprawia, że malowanie staje się przyjemnością. Idealnie sprawdzą się do malowania ścian oraz sufitów w Waszych mieszkaniach. Jeśli wybraliście już odpowiednią farbę, to teraz musicie obliczyć, ile jej potrzebujecie. Spokojnie, to prosta matematyka. W przypadku ścian mnożycie po prostu ich szerokość przez wysokość pomieszczenia. Jeśli chodzi o sufit, mnożycie dłuższy i krótszy bok. I tym sposobem macie powierzchnię. A z tyłu na puszce macie napisane, na ile Wam ona wystarczy. Tutaj 2,5 litra wystarczy na pomalowanie 35 m2. Pamiętajcie, że ściany i sufit warto pomalować dwukrotnie. Zresztą ja zawsze wolę mieć więcej farby niż by miało mi jej zabraknąć. Nasi bohaterowie postawili na farby matowe z kolekcji Moc Koloru. W jednej ręce subtelna szałwia, a w drugiej delikatny pergamin. Ściany pomalowane w macie wyglądają bardziej elegancko, a całe wnętrze będzie bardziej przytulne. Najważniejsze jest to, że farby matowe kryją wszystkie niedoskonałości, a jak się zapewne domyślacie, w ponad 50-letnim domu trudno o wymarzoną geometrię ścian. Farby wybrane, choć łatwo nie było. Przy zaledwie jednym chromosomie i tylu barwach można dostać oczopląsu. Jeśli wy również macie z tym problem, polecam przed zakupem farby zaopatrzyć się w próbniki. Wybierając markę Dekoral, możecie być spokojni o jakość. Dostaniecie ją oczywiście w sklepach Mrówka. A jeśli jesteście ciekawi efektów naszego malowania, koniecznie musicie zobaczyć następne odcinki. Tymczasem ja jadę na kolejne spotkanie z kolejnym ekspertem.